Dobry wieczór Państwu. Witamy wszystkich bardzo serdecznie w imieniu pani dyrektor Adrianny Walendziak oraz pracowników Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie, Instytucji Kultury Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Galeria Stary Ratusz cieszy się ogromną sympatią mieszkańców i nie tylko mieszkańców Olsztyna. Jest to miejsce uznane przez profesjonalistów, amatorów, a my cieszymy się, że możemy gościć tak ważną wystawę grafiki warsztatowej pana Tomasza Woźniaka pod tytułem Istota materii. Zanim oddam głos pani Iwonie Wolińskiej-Walendzik, pozwolicie Państwo, że odczytam w imieniu pani Gabrieli Konarzewskiej, dyrektor Wydziału Kultury i Ochrony Zabytków Urzędu Miasta, list prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza. Panu Tomaszowi Woźniakowi, grafikowi, w dniu wernisażu wystawy, wystawy grafiki warsztatowej pod tytułem Istota materii w Galerii Stary Ratusz w Olsztynie składam podziękowania i wyrazy uznania za cenny wkład w rozwój olsztyńskiej kultury i serdeczne życzenia kolejnych sukcesów artystycznych, satysfakcji z realizacji pasji oraz zdrowia i pomyślności osobistej. Prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz. Przekazuję. Proszę. A teraz oddam głos pani Iwonie Wolińskiej-Walendzik, która opowie Państwu troszkę więcej.
Nie wiem, czy tak dużo opowiem o autorze, bo autor, no myślę, że za chwileczkę się sam przedstawi tutaj. Pan Tomasz Woźniak skończył Akademię Sztuk Pięknych w Gdańsku. W tej chwili wykłada na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych. Sam zajmuje się grafiką warsztatową, ale takimi technikami, przynajmniej tu dzisiaj pokazuję technikę, która no, na pewno jest techniką graficzną, ale y, robi się ją troszeczkę inaczej niż tradycyjne techniki. Nie jest to metal, nie jest to drewno, nie jest to linoryt, y, ale za to jakże piękne portrety, znaczy właściwie nie portrety, y, jakże piękne wizerunki kobiet, akty, przepraszam, akty, akty, bo jednak to są akty. Myślę, że o technice kolagrafii autor sam powie, za chwileczkę pokażę matrycę, bo sama nazwa może Państwu dużo nie, nie mówi, ale, ale jeżeli pokaże pan Tomasz matrycę, to, to myślę, że technika stanie się troszeczkę łatwiejsza do zrozumienia.
Istota materii. Gdyby ktoś chciał um, pokusić się o, o rozszyfrowanie tego terminu i na przykład wpisał w wyszukiwarkę te dwa słowa, to najprawdopodobniej wyszłoby sporo um, efektów tego wyszukiwania w postaci linków do um, artykułów o kosmosie, o czarnych dziurach, o mgławicach i, i tam w tych artykułach byłoby sporo rozważania na temat istoty tejże materii, kosmicznej materii. Na całe szczęście język polski niesie ze sobą wyrazy, które mają więcej znaczeń niż tylko jedno. W związku z tym rozszyfrowanie pierwszego słowa istota, chodzi tu o kobietę. Tak? Czyli już przybliżam Państwa do tego rozszyfrowania tego tytułu mojej wystawy, czyli jeżeli chodzi o istotę, jest to kobieta, która jest na każdym wizerunku, na każdej grafice. Natomiast jeśli chodzi o materię, to nie chodzi tutaj o cząstki elementarne, to nie chodzi o wydruki, klisze, które dostajemy w laboratorium CERN pod Genewą w wyniku zderzenia na przykład jądra atomu uranu z rozpędzonym protonem. Nie. Materia jest troszeczkę bardziej skomplikowana, ona przybiera trochę inną postać. Ona przybiera postać tektury falistej, dżinsu, na przykład, co ja tam jeszcze używam, tkanin obiciowych. I żeby nie być gołosłownym, to przyniosłem ze sobą matryce, o których wspomniała przed chwilą pani Iwona. I chciałbym tę matrycę Państwu pokazać, bo za każdym razem, kiedy pokazuję grafiki, za każdym razem pojawia się to pytanie, jak one zostały zrobione. Czyli gdzie tutaj jest ta, ta powtarzalność? Ludzie, którzy są przyzwyczajeni do tego, że oglądają litografię albo linoryty, to wiedzą o tym, że z jednego kamienia litograficznego albo z jednej matrycy wydłubanej w linoleum powstają dosyć podobne prace. Tutaj tak nie jest, dlatego że z jednej matrycy powstają prace, które są diametralnie różne poprzednia od następnej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że te prace są, są następnie preparowane dodatkowo przeze mnie, czyli doda- dodawany jest jeszcze kolor. Puryści, którzy zajmują się grafiką warsztatową, mówią, to co uprawiasz, to nie jest w ogóle żadna grafika, to jest malarstwo, gdzie u podstaw leży coś, co mogłoby być nazywane grafiką warsztatową, ale odbijanie szmatek paździerzy czy tkaniny zasłono-, zasłonowej, czy na przykład y, tacek od grilla, to czy to jest prawdziwa grafika?
No i ten spór w zasadzie pozostaje nierozwiązany, także Państwu pozostawiam jakby ocenę, czy można to nazwać bardziej grafiką, czy już malarstwem. A teraz chciałbym pokazać kilka tych matryc i w zasadzie to byłoby, byłaby kropka na końcu zdania, ostatniego zdania mojego wystąpienia. To są te, to są te matryce. Tak, jeżeli ktoś ma ochotę podejść, dotknąć, to mamy do czynienia z tekturą falistą.
Wszyscy mają ochotę.
To jest koronka. Może, mogą to być też wytłoczki od jajek. Te matryce są bardzo mocno przepracowane. One są już tak pogniecione, ponieważ wielokrotnie przeszły przez prasę, wielokrotnie były nasączone farbą, a następnie umyte i wytarte do sucha.
Mhm.
Także
Ale są też jakoś zabezpieczane przed, yy, muszą być, prawda, bo...
tak, to jest ten jeans, który, z którego została ulepiona ta postać, ten tors, został potraktowany lakierem akrylowym do podłów, żeby po prostu ten jeans się nie zniszczył, żeby nie chłonął farby drukarskiej, ponieważ wszystkie te prace są drukowane farbą drukarską, a następnie jeszcze dodatkowo powlekane są akrylem albo tuszem kreślarskim, albo tuszem do stempli na przykład.
Znaczy, można powiedzieć, że to są techniki mieszane, bo jeżeli już na wierzch jeszcze wchodzi e, malarstwo akrylowe i, i tusz, to to troszeczkę już faktycznie nam staje się.
Tak, to jest, to jest ta tkanina obiciowa. Tutaj jest plastik z opakowań.
A może jeszcze pan pokazać tył, panie Tomku? Przepraszam, bo tutaj tył prac, akurat tego jakoś tak wygląda, że, że jest z kawałków właściwie zrobione. Natchnienie i proszę, i działamy.
To jest jako produkt uboczny masz właściwości teraz.
Mhm.
Tak.
Szczególnie lubię tą matrycę, dlatego że ona jest zrobiona z takich dosyć niecodziennych faktur, a mianowicie to są wspomniane przeze mnie tacki od grilla, to z aluminium, a to są ogryzki od jabłek, które są wysuszone, następnie przyklejone i sprasowane do takiej postaci. Tutaj za mną są grafiki, które powstały z tej matrycy, także można sobie zobaczyć, jakie jest przełożenie.
Czyli sztuka powstaje ze wszystkiego tak naprawdę. Wszystko może być sztuką, tylko potrzeba te, tego tchnienia artysty i, i, i tego pomysłu, który...
No tego pomysłu, no w dzisiejszych czasach w zasadzie to y, y, bardzo trudno jest wpaść na jakiś oryginalny pomysł, dlatego że czego człowiek się nie dotknął, to w zasadzie wszystko już zostało zrobione przez amerykańskich artystów dwudziestego pierwszego wieku, tylko że w dwa razy większym formacie albo pięć razy większym formacie i w czternastu kolorach, a nie w sześciu. W związku z tym stąd Studenci i absolwenci Akademii Sztuk Pięknych, nie zdziwcie się Państwo, ale niejednokrotnie wyłażą ze skóry, żeby to, co, chwilą, to, co przed chwilą było powiedziane, żeby ta technika własna była jak najbardziej własna, żeby jakby podbić tym samym oryginalność prac, które są przez tego artystę wykonywane.
No i często odchodzą bardzo daleko od tradycyjnej sztuki.
Tak, od tradycyjnych wzorców odchodzi się niejednokrotnie daleko, czego Państwo są właśnie dzisiaj świadkiem.
Także.
Dziękuję bardzo, zapraszam do oglądania.
Ale, ale panie Tomaszu, panie doktorze, no, w tradycyjnej formie przedstawione i tak naprawdę widać to powielenie, chociażby na tych czterech pracach widać element postaci jest, jest, jest ten sam, natomiast no, kolor, kolor i takie działania już z wyobraźnią dodają kolejnych efektów.
Wspólny.
Zakończyliśmy?
Zakończyliśmy.
To jeszcze... To jeszcze pozwólcie, że taki drobiazg, tu w środku parę pozycji, równie, równie, równie związanych z, ze sztuką, tak, bo i nasz, nasze pismo, czasopismo Vari Art i katalog, katalog z wystaw o Koperniku, no i taka książka, kronika warmińsko-mazurska do poczytania Ewy Zdrójkowskiej.
Ze sztuką.
Także
Super, to niespodzianka, nie spodziewałem się tego. Dziękuję bardzo.
to zamiast kwiatka. Proszę Państwa, to zapraszam.
Dziękuję, zapraszam do zwiedzania.
Tak, zapraszamy do zwiedzania, do oglądania, do, do poczęstowania się również potem i do rozmów oczywiście z autorem, bo dzisiaj autor jest, wystawa będzie długo, natomiast tylko dzisiaj jest autor, chyba że się z Państwem umówi i specjalnie dodatkowo przyjdzie.
Przeprowadzamy wystawę, więc jeżeli będzie taka konieczność, to dziękuję bardzo.
Tak. Dziękujemy.
Mówię, ciekawe, ciekawy pomysł. Piękny, piękny obraz. Pani Małgorzata delikatnie, wszystko jest takie.
To jest łatwiej wyciągać.